Jesteśmy już gotowi? Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydata Konfederacji na urząd prezydenta Krzysztofa Bosaka oraz jednego z liderów Konfederacji Sławomira Mentzena. Na dzisiejszej konferencji Krzysztof Bosak przedstawi Piątkę Bosaka dla gospodarki. Zapraszam i proszę o zabranie głosu kandydata Konfederacji Krzysztofa Bosaka.
Dzień dobry Państwu. Gospodarka to temat, który został w dużej mierze pominięty na tej debacie, w której uczestniczyłem. Zwekslowano temat gospodarki na projekt hipotetyczny, projekt wprowadzenia w Polsce waluty euro. My chcemy rozmawiać o gospodarce na poważnie. Robimy to od samego początku kryzysu gospodarczego wywołanego administracyjnymi ograniczeniami i zaburzeniami w handlu międzynarodowym wywołanymi przez pandemię koronawirusa. Dziś chcemy mówić o sytuacji gospodarczej i o rozwiązaniach konkretnych, których potrzebują polscy pracownicy i polscy przedsiębiorcy. Sytuacja nie jest wesoła. Wedle oficjalnych statystyk bezrobocie wzrosło do około 5,8%. Natomiast według badań sondażowych wykonywanych niezależnie i wykonywanych bezpośrednio wśród pracowników bezrobocie wzrosło aż do 10%. Mamy informacje z rynku pracy o setkach tysięcy Polaków, którzy otrzymali propozycje nie do odrzucenia, propozycje obniżenia wynagrodzeń, propozycje wstrzymania wypłaty wynagrodzeń. Tysiące polskich firm zostało już zawieszonych, ich działalność gospodarcza albo stanęły na skraju utraty płynności finansowej. Potrzebujemy zatem dobrego programu, który na nowo ożywi gospodarkę, uwolni energię drzemiącą w Polakach, pozwoli inwestować kapitał, pozwoli gromadzić oszczędności, pozwoli zwiększać stopę inwestycji, o czym wiele lat temu w swojej strategii odpowiedzialnego rozwoju mówił wówczas minister finansów Mateusz Morawiecki, kiedy został premierem. Ten cały język, ta cała retoryka o zwiększaniu poziomu inwestycji w gospodarce, to wszystko niestety zniknęło. Warto podkreślić, że rząd, lukrując sytuację gospodarczą, porównuje nas głównie z innymi państwami Unii Europejskiej. I rzeczywiście na tle niektórych innych państw unijnych sytuacja w Polsce nie musi wyglądać tak bardzo źle. Ale musimy wziąć pod uwagę jeden prosty fakt. Unia Europejska jest zarazem najbogatszym blokiem gospodarczym na świecie, w związku z czym nawet duża utrata wzrostu gospodarczego nie musi tak bardzo boleć w państwach najbogatszych, jak będzie boleć u nas i w innych państwach na świecie. Druga sprawa, Unia Europejska to blok najbogatszy, ale zarazem rozwijający się najwolniej, trawiony coraz większym centralizmem, coraz większym nadmiarem regulacji produkowanych w ogromnym tempie przez cały aparat administracyjny w Brukseli. Unia Europejska na tle szybko rozwijających się gospodarek świata staje się powoli skansenem gospodarczym, skansenem bogatym, skansenem dostatnim, w którym my od lat pełnimy rolę peryferyjną, gdzie główną przewagą gospodarczą stała się tania praca i eksport nisko przetworzonych dóbr. Konfederacja chce to zmieniać, ja chcę to zmieniać, stąd plan, który prezentuję, 5 punktów będących podsumowaniem ostatnich miesięcy naszej pracy, pracy krytycznej nad programami rządu i pracy pozytywnej nad proponowaniem rozwiązań. Punkt pierwszy, pierwsza deklaracja, którą wygłosiłem w tej kampanii wyborczej, a więc, że nie podpiszę żadnych ustaw podnoszących podatki Polakom, zmieniających sposób organizacji systemu podatkowego na niekorzyść polskich pracowników, polskich przedsiębiorców. Główny cel, aby więcej pieniędzy pozostało w kieszeniach Polaków, aby mogli wydawać je zgodnie ze swoimi preferencjami, zgodnie ze swoim wyczuciem, zgodnie ze swoimi planami, rozwijać w ten sposób przedsiębiorczość, rozwijać oszczędności, podnosić na wyższy poziom inwestycje. Punkt drugi. Kwota wolna od podatku jako dwunastokrotność pensji minimalnej, a więc 31 200 złotych. To kontrpropozycja względem socjaldemokratycznego programu realizowanego przez partię rządzącą. Zamiast zwiększania skali redystrybucji społecznej, pozostawienie pieniędzy w kieszeni podatnika. Mamy jedną z najniższych kwot wolnych w Europie. Zmieńmy to. Niech polska gospodarka stanie się nowoczesna. Niech system fiskalny nie drenuje tych, u których wydatki konsumpcyjne mają największy udział w koszyku dóbr. Wrócę do tego jeszcze w kolejnych punktach. Punkt trzeci. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. To, na co wskazują mali przedsiębiorcy, mikroprzedsiębiorcy, to właśnie, że uginają się pod ciężarem ZUS-u, że są gotowi płacić podatki, że rozumieją to, że państwo trzeba za coś utrzymać, ale że ten ZUS jest niewspółmiernie wysoki, szczególnie wówczas, kiedy nie notują dochodu. Cały system odprowadzania właśnie składek na ZUS powinien ulec drastycznej, radykalnej zmianie, a pierwszy krok do tej zmiany to właśnie dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Hasło, z którym wystąpiły nasze środowiska jako pierwsze, które w tej chwili podchwycone zostało również przez inne grupy polityczne. Mówił o tym nawet prezydent Andrzej Duda. Niestety realizacji brak. Punkt czwarty. Obniżka podatku VAT na żywność. To właśnie propozycja adresowana po pierwsze do branży handlowej, ale po drugie do tej biedniejszej części Polaków. Zamiast rozdawać im pieniądze, nie zabierajmy tak wiele.
Udział wydatków konsumpcyjnych, wydatków na żywność jest największy właśnie wśród Polaków, którzy mają niewielkie dochody. Z kolei duża liczba pieniędzy, które odprowadzają, to właśnie nie podatki dochodowe, ale podatki pośrednie, podatki, które są płacone, kiedy nawet nie czujemy, że je płacimy. Między innymi właśnie wysoki VAT na żywność. Zmiana stawek podatkowych VAT-ów podpisywana przez prezydenta, uchwalana przez większość rządzącą związaną z Prawem i Sprawiedliwością, to zmiana na niekorzyść polskich podatników. Podnoszenie produktów z niższych stawek do wyższych. Dobrym przykładem jest woda mineralna. Produkt zdrowy, na który VAT podniesiono w tym samym czasie, kiedy mówiono, że będzie się ustanawiać nowy podatek cukrowy po to, żeby zniechęcić Polaków do kupowania niezdrowych napojów. Kompletny brak logiki. Jeden cel: drenaż kieszeni podatnika. Nasza propozycja: obniżka podatku VAT na żywność. I punkt piąty. Usunięcie zbędnej biurokracji i uproszczenie przepisów. Proszę Państwa, nie da się rozwijać aktywności gospodarczej obywateli w sytuacji, kiedy nie da się poprowadzić najmniejszego czy najprostszego biznesu bez zawodowych doradców z kancelarii prawnych. Działalność gospodarcza powinna być intuicyjna. W Polsce powinny panować zasady ogłoszone przez nas w programie Nowego Porządku, a więc między innymi zasady wolności gospodarczej, zasady osobistej odpowiedzialności urzędników za popełnione błędy czy zagnębienie obywateli, zasady przejrzystości prawa, transparentności działania instytucji i przyjazności obywatelom. Dlatego wszystkie zbędne regulacje powinny być usunięte, należy przepisy uprościć, tak by były zgodne ze zdrowym rozsądkiem, tak by obywatel, myśląc o chęci rozwinięcia, o swoich planach rozwinięcia aktywności gospodarczej, intuicyjnie rozumiał, jakie ma obowiązki, a nie musiał to odkrywać w gąszczu przepisów i zawsze gdzieś w tyle głowy miał świadomość, że jest jakaś ustawa, której jeszcze nie przeczytał, która nakłada na niego jakiś absurdalny obowiązek, którego być może nie spełnił i pod tym pretekstem można go stłamsić. Dość tego. Trzeba z tym skończyć. Ten plan Piątka Bosaka ma na celu właśnie uwolnić prawdziwą energię, przedsiębiorczość Polaków, pozwolić polskiej gospodarce narodowej rozwijać się. Proszę teraz o zabranie głosu w tej sprawie Sławomira Mentzena, doradcę podatkowego, przedsiębiorcę, naszego eksperta, jednego z liderów Konfederacji, który również przedstawi swoje spojrzenie na tą kwestię.
Szanowni Państwo, pozwolę sobie rozwinąć punkt piąty, to znaczy odbiurokratyzowanie gospodarki oraz uwolnienie tej polskiej drobnej przedsiębiorczości. Już wiele miesięcy temu prezentowaliśmy pakiet polskiego przedsiębiorcy, na które składa się wiele szczegółowych, istniejących już projektów ustaw, które uwolnią przedsiębiorczość Polaków. To jest ustawa Wilka, która ma być takim nawiązaniem do ustawy Wilczka, która uwolniła polski potencjał 30 lat temu.
To jest podniesienie limitu, po przekroczeniu którego przedsiębiorcy muszą wejść na VAT z obecnych 200 do 400 tysięcy złotych. Celem jest to, żeby uwolnić jak największą część polskich najdrobniejszych przedsiębiorców z konieczności rozliczania najbardziej skomplikowanego w całej Unii Europejskiej podatku VAT. Dzięki temu drastycznie spadnie liczba podatników VAT, a urzędnicy skarbowi będą mogli skoncentrować się na szukaniu karuzel podatkowych oraz kontrolowaniu największych podmiotów, a nie tych najmniejszych, tak jak ma to miejsce teraz. Kolejny punkt to podniesienie limitu przychodów, po przekroczeniu którego przedsiębiorcy tracą prawo do rozliczania się podatkiem ryczałtowym. Jest to w miarę prosty podatek, znacznie prostszy od obecnego podatku dochodowego i w interesie każdego powinno być to, żeby jak największa liczba polskich drobnych przedsiębiorców mogła się rozliczać prostym podatkiem ryczałtowym, zamiast obecnym stale puchnącym, mówię tu o liczbie stron ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Kolejny punkt to jest rozszerzenie obowiązywania interpretacji podatkowych, które teraz są indywidualne, co oznacza, że każdy jeden podatnik musi składać mnóstwo zapytań o interpretację do urzędów skarbowych. Polskie prawo podatkowe jest wybitnie niejasne, w związku z czym przedsiębiorcy są zmuszeni do zasypywania urzędów skarbowych swoimi wnioskami o interpretację. Wiele osób nie wie, że w ramach jednej z pierwszych tarcz antykryzysowych urzędy skarbowe wydłużyły sobie termin na odpowiedź z 3 do 6 miesięcy, ponieważ również toną w tej powodzi papieru wysyłanego im przez przedsiębiorców. Chcemy to zmienić, chcemy, żeby interpretacje indywidualne obowiązywały każdego, kto ma identyczny stan faktyczny. Teraz dochodzi do patologii, kiedy są wydawane wzajemnie sprzeczne interpretacje. Jeden przedsiębiorca otrzymuje w identycznym stanie faktycznym interpretację pozytywną, drugi negatywną, trzeciemu odmawia się wydania interpretacji albo wysyła mu się 40 pytań doprecyzowujących. Chcemy uwolnić zarówno przedsiębiorców, jak i urzędy skarbowe, które sobie obecnie nie radzą, z tego nawału papieru, tak żeby każdy mógł zająć się tym, co mu wychodzi najlepiej. Chcemy też rozszerzyć klauzulę rozstrzygania wątpliwości na rzecz podatnika również na wątpliwości dotyczące stanu faktycznego, czyli zrównać pozycję podatnika z pozycją oskarżonego w procesie karnym. Teraz jest tak, że urzędnik często nie wie, co się wydarzyło, ponieważ są istotne wątpliwości co do stanu faktycznego, ale wie, że chce to opodatkować, w związku z czym wydaje decyzję nakazującą podatnikowi płacenie podatku. Chcemy z tym skończyć. Wszystkie wątpliwości, zarówno prawne, jak i dotyczące stanu faktycznego, powinny być rozstrzygane na korzyść podatnika. Kolejny punkt to usunięcie mającego komunistyczny rodowód przepisu zmuszającego przedsiębiorcę do wykonania każdej usługi, której ktoś mu zleci. Dochodzi wtedy do sytuacji, kiedy przedsiębiorca jest zmuszany realizować usługę, z którą się nie zgadza, która jest sprzeczna z jego sumieniem. Chcemy pozwolić przedsiębiorcom na nierealizowanie tej usługi. Jeżeli potem do takiego poczciwego drukarza trafi ktoś, kto będzie chciał zlecić mu wydrukowanie rzeczy czy kontrowersyjnych, czy nieprzyzwoitych, ten drukarz powinien mieć pełne prawo odesłania takiego kogoś do agory, a nie samemu potem być ciąganym po sądach przez różnych nieprzyjemnych ludzi.
Są to bardzo szczegółowe i bardzo potrzebne polskim przedsiębiorcom zapisy. Ale wszystko to jest znacznie mniej ważne niż punkt pierwszy, to znaczy zapowiedź wetowania podwyżek podatków. Część osób bardzo naiwnie ma nadzieję, że wybór na przykład kandydata Platformy będzie bardzo dobrą decyzją, ponieważ będzie on wetował podnoszenie i komplikowanie podatków w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości. Jest to bardzo naiwny pogląd. Ta sztafeta komplikowania życia polskim przedsiębiorcom trwa znacznie dłużej niż 4 lata. Tam na przemian jest PiS, Platforma i znowu Prawo i Sprawiedliwość. Oni nawzajem popierają swoje kolejne projekty utrudniania życia polskim przedsiębiorcom. Najbardziej ingerujące w działalność polskich firm projekty zmian podatkowych były popierane w poprzedniej kadencji przez Platformę. W związku z czym nie ma co liczyć na to, że potencjalnie Rafał Trzaskowski by te ustawy wetował. On ich nie będzie wetował, on je będzie podpisywał, dlatego że będą za nimi głosować posłowie z jego partii. Dlatego nie zastanawiajmy się dłużej, czy powinniśmy wybierać między dżumą a cholerą, czy które zło jest mniej złe. Wybierzmy po prostu większe dobro, czyli Krzysztofa Bosaka, który zapowiedział, że nie pozwoli na to, żeby polskie prawo podatkowe, które obecnie już jest najmniej konkurencyjne, przepraszam, poza Francją w całym OECD, żeby było jeszcze bardziej skomplikowane, jeszcze bardziej złożone i jeszcze bardziej utrudniające życie polskim, zwłaszcza tym najdrobniejszym przedsiębiorcom. Mamy zresztą tego cały czas kolejne przykłady. Słyszeli Państwo już od kilku dni, premier Morawiecki chwali się, że będzie w Polsce wprowadzał estoński CIT i nazwał to rozwiązaniem bardzo nowoczesnym. Tymczasem fakty są takie, że to rozwiązanie w Estonii to obowiązuje już od ponad 20 lat, w związku z czym ciężko nazwać je nowoczesnym. Jak wygląda CIT estoński w Estonii? Można go podsumować jednym zdaniem. Dopóki spółka nie wypłaca dywidendy, nie płaci podatku dochodowego. To jest tak proste, że prościej się nie da, dzięki czemu Estonia ma najlepszy system podatkowy w całej Unii Europejskiej. A jak estoński CIT ma wyglądać w Polsce? Otóż spółki kapitałowe nie będą musiały płacić podatku dochodowego, jeżeli będą miały minimum 3 pracowników poza udziałowcami, jeżeli będą miały odpowiednie rodzaje przychodów, jeżeli te przychody nie przekroczą poszczególnych limitów, jeżeli te spółki nie będą miały udziału w innych spółkach, ani udziałowcami tych spółek nie będą inne spółki oraz jeżeli w ciągu kilku lat będą zwiększać swoje nakłady inwestycyjne o odpowiedni procent. W związku z czym proste estońskie rozwiązanie zostało tak skomplikowane, że ja jako doradca podatkowy w tym momencie nie wiem, kto będzie mógł z tego skorzystać, a kto nie i dla kogo to będzie opłacalne, a dla kogo to nie będzie opłacalne. Ja się przez ostatnie miesiące zastanawiałem, dlaczego Ministerstwo Finansów już tyle miesięcy pracuje nad podatkiem estońskim, którego można streścić w jednym zdaniu. I teraz już wiem, oni przez te kilka miesięcy zastanawiali się, jak skomplikować nawet tak proste rozwiązanie. W związku z czym w Polsce nie będzie podatku estońskiego, w Polsce będzie jakieś karykatura podatku estońskiego, jakieś odbicie w krzywym zwierciadle tego, co mają przedsiębiorcy w Estonii już od ponad 20 lat.
To jest niestety stała tendencja, zarówno PiS, jak i Platforma cały czas utrudnia polskie prawo podatkowe i Krzysztof Bosak jest jedynym kandydatem, który wreszcie powiedział stop, od tego momentu ustawy podatkowe będą podpisywane, jeżeli będą upraszczały i obniżały podatki, a nie komplikowały je i podwyższały. Dlatego gorąco apeluję do wszystkich wolnorynkowców, do wszystkich przedsiębiorców, do wszystkich zwolenników niskich podatków, głosujcie na Krzysztofa Bosaka. To jest jedyna realna możliwość na zatrzymanie tej spirali utrudniania życia polskim podatnikom. Tylko Krzysztof Bosak gwarantuje nam to, że nie będziecie musieli płacić wyższych podatków, że nie będziecie musieli ciągle zatrudniać nowych księgowych oraz doradców podatkowych, będziecie mogli skupić się na rozwijaniu swoich firm, na szukaniu nowych klientów, na zdobywaniu nowych rynków, na optymalizowaniu procesów w swojej firmie, na skalowaniu swojego biznesu, czyli na tym, w czym jesteście najlepsi. Jeżeli nie zagłosujecie na Krzysztofa Bosaka, jeżeli zagłosujecie na Andrzeja Dudę albo na Rafała Trzaskowskiego, to oni z całą pewnością gwarantują wam, że będziecie płacić wyższe i bardziej skomplikowane podatki. Jestem przekonany, że tej jednej obietnicy ci dwaj kandydaci na pewno wam dotrzymają. Alternatywą, jedyną alternatywą jest Krzysztof Bosak.
Dziękuję bardzo Sławomirowi Mentzenowi za tą laudację. Nie waham się użyć tego słowa. I jeśli niektórzy mieliby wątpliwości, czy moja deklaracja dotycząca niepodpisywania ustaw podnoszących podatków wynika z głębokich przekonań, czy wynika ze strategii kampanii wyborczej, to pragnę zachęcić każdego, żeby odszukał na YouTubie film, którego byłem reżyserem i scenarzystą w czasach, kiedy pracowałem w Fundacji Republikańskiej 8 lat temu. Tytuł tego filmu to Lewiatan, o istocie państwa opiekuńczego. Zobaczcie Państwo, jakie głosy streściliśmy w tym filmie. Zobaczcie Państwo, jaką wizję państwa, utopijną wizję lewicową poddaliśmy tam krytyce, państwa wszechogarniającego, państwa, w którym obywatel staje się tylko trybikiem w wielkiej machinie biurokratycznej, która ma zgodnie z pewnym wzorcem urzędniczo-polityczno-ideologicznym uszczęśliwić każdego, zapewnić mu odgórnie lepsze życie, zamiast pozostawić wolność i możliwość realizowania swojego potencjału, swoich talentów. Chciałbym też powiedzieć, że nie jest to ideał, o którym tutaj mówimy z doktorem Sławomirem Mentzenem, jedynie wolnościowy. Jest to ideał, który sądzę, że łączy nas jako ludzie, którzy pragną wolności, pragną dobrobytu, pragną silnego polskiego społeczeństwa złożonego z wolnych ludzi, którzy są w stanie zapewnić sobie tą wolność także poprzez zdolność do utrzymania się, poprzez zachowanie niezależności finansowej. Bo z czego wynika mizeria życia politycznego i społecznego w Polsce? Z tego, że mnóstwo ludzi, nie mając niezależności finansowej, rezygnuje z artykułowania swoich poglądów, rezygnuje z działalności na forum publicznych, bo po prostu ich na to zwyczajnie nie stać. Jest to ideał, który rodził się na przełomie XIX i XX wieku w polskim ruchu narodowym, w którym był ideał budowania polskiej własności, budowania polskiego handlu, budowania polskiej klasy średniej, budowania oszczędności wśród Polaków.
skutecznego rywalizowania biznesowego czy gospodarczego, jak wtedy by powiedziano, z innymi narodami. Jest to ideał też obecny w katolickiej nauce społecznej, o której zbyt mało się dzisiaj mówi, gdzie zasada pomocniczości, a więc żeby państwo nie zajmowało się wszystkim, tylko pozostawiało inicjatywę obywatelom, aby oni mogli odegrać swoją rolę, dobrowolnym zrzeszeniom społecznym, dobrowolnym zrzeszeniom gospodarczym. Następnie zasada taka, aby człowiek mógł zachować swoją godność poprzez zarobienie na swoje własne utrzymanie, na utrzymanie swojej rodziny, na wychowanie swoich dzieci. To wszystko są elementy wpisane głęboko także w katolickie nauczanie, więc tutaj myślę, że możemy to pokazywać wspólnie, że jest taki ideał właśnie społecznego, organizacji społecznej, który łączy środowiska wolnościowe, konserwatywne, katolickie, narodowe. Jest to ideał po prostu społeczeństwa wolnych ludzi, którzy są w stanie się utrzymać, którym nie zabiera się wszystkiego, co zarobią, ani nie zabiera się połowy tego, co zarobią, ale zabiera się tylko tyle, ile to niezbędne, aby nasze państwo funkcjonowało sprawnie i nie więcej.
Dwie rzeczy dodam. Pierwsza, znam Krzysztofa Bosaka osobiście już prawie 10 lat. Rozmawiałem z nim wielokrotnie o podatkach i gwarantuję wam, że on szczerze mówi, że nie będzie podpisywał tych ustaw, ponieważ doskonale rozumie, że podatki powinny być niższe oraz mniej skomplikowane. I dopowiem jeszcze, że to jest oczywiście prawda. W dwudziestoleciu międzywojennym było wielu ekonomistów o wolnorynkowym zacięciu. To był Rybarski, to był Taylor, to był Adam Heidel. I oni byli narodowymi demokratami. W latach 20. czy w latach 30. wolnego rynku w Polsce bronili narodowcy, ponieważ idea narodowa nie jest sprzeczna z wolnością gospodarczą. One się wzajemnie uzupełniają, ponieważ naród nigdy nie będzie silny, jeżeli nie będzie miał silnej gospodarki. A nie będzie miał silnej gospodarki, jeżeli będzie stawiał na etatyzm i socjalizm.
Jeśli są jakieś pytania, to prosimy bardzo. A jeśli nie, to znaczy, że nasz kandydat oraz Sławomir Mentzen wyczerpali temat. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę i zachęcamy do przyłączenia się na obrady Sejmu, bo właśnie na ekranach widzimy, że na mównicy sejmowej z wnioskiem formalnym jest Grzegorz Braun. Dziękujemy Państwu bardzo, życzymy miłego dnia.
Dziękujemy.